Najpierw plotkowano o kryzysie, a teraz takie wieści w sprawie Meghan i Harry'ego. Markle zrobiła to na oczach wszystkich. O kryzysie małżeńskim Meghan Markle i księcia Harry'ego plotkowano od dawna. Dopiero co para pokazała się publicznie na otwarciu międzynarodowych zawodów sportowych, co oczywiście przyciągnęło uwagę całego świata. Księżna mocno się zresztą o to postarała. Nie do wiary, co Amerykanka zrobiła na oczach wszystkich. Od miesięcy plotkowano o kryzysie Meghan i Harry'ego. W końcu książę zabrał głos. Od miesięcy mówi się o kryzysie w związku Meghan Markle i księcia Harry'ego. Wcześniej nierozłączni, teraz coraz częściej zaczęli występować oddzielnie. Eksperci podejrzewali, że mężczyzna nie czuje się zbyt swobodnie w Stanach Zjednoczonych i wolałby wrócić na wyspy albo chociaż pogodzić się z rodziną, do czego ponoć nie chce dopuścić jego żona. Czterdzieścilatek postanowił więc podkreślić swoją niezależność w inny sposób, wybierając się na samodzielne oficjalne wizyty w różnych miejscach. Wbrew swojemu zachowaniu z przeszłości, kiedy wprost mówili o kulisach życia w rodzinie królewskiej, tym razem zdecydowali się zachować milczenie. W końcu podczas oficjalnej imprezy zorganizowanej przez The New York Times, czyli Deal Box Summit, głos w sprawie zabrał Harry. Przeprowadzaliśmy się już dziesięć, a może nawet dwanaście razy. Rozwiedliśmy się także dziesięć, dwanaście razy. Po prostu aż trudno się w tym połapać. A skoro niełatwo się w tym połapać, to po prostu się to ignoruje. Ludzie, których mi najbardziej żal, to ci, którzy tworzą te wszystkie teorie. Wyobrażają sobie nie wiadomo co, a potem to się nie zdarza. Więc mi ich żal. Naprawdę mi ich żal, cytuję księcia magazyn People. Najpierw plotkowano o kryzysie, a teraz takie wieści w sprawie Meghan i Harry'ego. Ostatnio para coraz częściej pokazuje się razem. Mówiło się, że choć Meghan nie wypowiada się oficjalnie na temat małżeństwa, to jednak krążące o nim plotki sprawiają jej przykrość i mocno ją stresują. Najwidoczniej była aktorka chciała zrobić wszystko, aby utrzeć nosa niedowiarkom i udowodnić, że jej życie osobiste to pasmo radości i sukcesów. Markle zadbała o to, aby nikt nie miał już wątpliwości, że kocha męża.
Dopiero co przybyli oni wspólnie na otwarcie międzynarodowych zawodów sportowych w Vancouver, gdzie nie odstępowali się na krok. Kobieta co rusz obejmowała i całowała partnera, czule się do niego uśmiechając. Światowe media obiegły zdjęcia czterdziestotrzylatki kładącej głowę na ramieniu ukochanego czy małżonków wymieniających na trybunach namiętnego całusa. Teraz nie ma już żadnych wątpliwości. Niespodziewany zwrot w sprawie Meghan i Harry'ego. Markle zrobiła to publicznie, teraz nie ma wątpliwości. Ekspertka od mowy ciała Judy James jest przekonana, że Meghan bardzo zależało na stworzeniu dobrego wrażenia. Mocno panowała nad każdym gestem i grymasem, chcąc całą sobą udowodnić, że jej uczucie wobec męża jest wciąż żywe. Podczas swojego przemówienia z fascynacją w oczach wciągnęła go na scenę, a kiedy to on mówił, patrzyła na niego z zachwytem. Promienny uśmiech Meghan obejmował zaciśnięcie i marszczenie warg, aby podkreślić dumę ze swojego mężczyzny. Stosowała także rytuały dotykania twarzy, aby wyrazić własność, na przykład głaskanie go jedną ręką po policzku i szyi oraz, prawdopodobnie największy, najbardziej triumfalny sygnał publiczny. Stanęła, by ująć jego twarz w obie dłonie, po czym pocałowała go w usta, jakby wysyłała swojego osobistego bohatera, aby pojawił się na scenie. Meghan używała niewerbalnych sygnałów, aby pokazać, że jest osobistą cheerleaderką Harry'ego, dosłownie machającą niebieskimi pomponami, zaznaczyła ekspertka w rozmowie z Daily Mail.